Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie i zapraszam na materiał, w którym obejrzymy sobie dwa filmy z Black Myth Wukong, czyli jednej z najbardziej chyba oczekiwanych przeze mnie gier dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i myślę, że przez was również, jeżeli lubicie Souls-like'i. Pierwszy film, który sobie zobaczymy, trwa dwie minuty i to jest po prostu gameplay trailer, natomiast drugi materiał to będzie już omówienie właśnie rozgrywki i pokaz gameplayu, także to będzie nader interesujące. Oba materiały tak naprawdę pochodzą z kanału I G N-u, linki do oryginalnych źródeł, które tutaj komentuję, są w opisie. I cóż, myślę, że nie ma co przedłużać, jeśli wam się podoba, pamiętajcie proszę o kciuku w górę, będę bardzo wdzięczny i zaczynamy. Jestem ciekaw, do czego to będzie bardziej podobne. Bo tego Wukonga to już tak długo po prostu pokazywali, tak dawno temu.
后当初一年慈悲，
Czy to śpiewa gość bez głowy?
死骨肉皆心血泪。
Okej. Dziwny nastrój. Co to za instrument w ogóle? Jest i nasz bohater.
且慢走，且慢走，再走盼。
Kurde, ta gra wygląda za dobrze, nie? Po prostu. Dlaczego nie ma angielskich napisów? Na angielskojęzycznym kanale. Jezu, jak odbił tego robala. O kurde, ale to będzie szybkie, nie? <laughs> Myślałem, że wygra z tym krabem. Kurde, mamy bossa. Co te... Czemu te pociski tak wolno lecą w naszą stronę i tak nagle przyspieszają? Pod sam koniec. O kurde. Ciekawe, czy to blokuje? Dobra, to wygląda spektakularnie, ale nie ma opcji, żeby on to odbijał. On to po prostu na pewno trzyma jeden przycisk i odbija wszystkie strzały. Black Myth Wukong. Totalnie nieczytelne logo, ale jak wiem, co tam jest napisane, to się można domyśleć już, nie? O, jeszcze coś.
Huh. Czyżby miejsca odpoczynku i rozwoju naszej postaci, naszego wojownika? Kurczę, powiem wam, że to wygląda naprawdę ciekawie. Mega jest tutaj klimat, świat, no grafika prześliczna. Widać, że są potrzebne jeszcze pewne e, poprawki, jeżeli chodzi o e, nawet animację. Mam wrażenie, że w ogóle nasza postać porusza się jakoś tak jak kloc trochę, nie? Mimo że jesteśmy jakimś małpim, lekkim, mega zwinnym, jakby się mogło wydawać wojownikiem, to to wygląda strasznie powolnie. E, tutaj była taka jedna animacja, właśnie ta, zobaczcie, jak tutaj mm, to wygląda, jeżeli chodzi o chociażby kij, na którym nasz bohater na chwilę się odbija i zwróćcie uwagę, jak on się będzie ruszał dziwnie. Zobaczcie. Tu. Widzicie, on w pewnym momencie był jakby złamany wręcz. Znaczy, może jest giętki, może, mo, może dobra, może mi się wydawało, ale podczas rozgrywki to nie wygląda tak płynnie. Generalnie jest trochę rzeczy, e, których jestem bardzo ciekaw, jak na przykład tego, w jaki sposób będą wyglądały takie rzeczy jak chociażby rozwój postaci, bo gameplayowo to wygląda naprawdę mega fajnie, dynamicznie. Właśnie mam taki lekki dysonans, ponieważ bohater jest bardzo e, dynamicznie poruszającą się postacią. To jest mega, nie? Że go wbił. <laughs> I, I to jest super, że mega jakby widowiskowa jest ta walka, ale z drugiej strony strasznie wolno biegamy. Zobaczcie, jak on wolno się porusza. To tak jak w Dark Souls y, gralibyście przeciążoną postacią, biegli na tarczy, nie? No to jest... Te strzały też jakieś takie, nie wiem, pół godziny lecą w naszą stronę. W ogóle, ej, zobaczcie na to. On biegnie w lewo i przez chwilę biegnie jakby tyłem i po chwili się dopiero przestawia i zaczyna biec w drugą stronę. I teraz jakby chyba szybciej nawet biegł. To może dlatego tak się poruszał wolno. Chociaż nawet jak do przodu biegniemy, to to strasznie dziwnie wygląda. Ale kurde, no, sama gra, ja się... Nie odbierzcie mnie źle, ja się czepiam czegoś, bo wypada do czegoś się zawsze doczepić, natomiast yy, no wygląda to mega dobrze, nie? No, powiem wam, że to wygląda solidnie. Zobaczmy gameplay, to myślę, że nam więcej pokaże, bo to był też raczej dość taki krótki trailer, no niecałe dwie minuty tak naprawdę, bo tu już napisy mamy tam na końcu, jak sobie siedzi tylko, więc no z tego się za dużo nie dowiedzieliśmy. E, zobaczmy, jak to wygląda podczas rozgrywki i to będzie z komentarzem i polskie napisy będą na dole wygenerowane, także zapraszam już teraz na seans. Dobrze, moi drodzy, a teraz tak naprawdę pora na e, nasz deser, czyli gameplay.
Since Black Myth: Wukong released its first trailer three years ago, every year on August twentieth, the developer Game Science has shown something new about the development progress of the game.
Posłuchajmy. Trzy lata, słuchajcie, już czekamy na to. Jest nie, niewiarygodne.
However, what's different this year is that we finally got to play it. My forty-five minute demo provided three
czterdziestopięciominutowe demo. Kurczę, no mam nadzieję, że wypuszczą to, nie? Skoro jakby były, było to demko pokazywane i była opcja, żeby dziennikarze sobie ogrywali, to mam nadzieję, że też bliżej premiery yy, do, zobaczymy coś takiego, nie? Ja mam wrażenie, że te azjatyckie gierki to często właśnie jakieś te demka mają, że tam jeszcze to jest jakoś tak utrwalone, że fajnie jest to demo wypuścić.
boss
I to jest zawsze dobry zwiastun, że twórcy są pewni swojego tytułu i swojej gry.
fights and a relatively complete chapter
Nie przedłużam. A, tylko jeszcze jedną rzecz powiem, ostatnią. E, tutaj się będę wtrącał, ponieważ no, on widzę, że będzie gadał dość dużo, więc nie chcę sześć minut siedzieć cicho, ale e, wydaje mi się też, że jeżeli chodzi o Wukong, to nie ma się co martwić, że gra jest długo robiona, bo oni chyba ją dość po prostu wcześniej ogłosili, że robią coś takiego, żeby tam pewnie, nie wiem, czy środki zbierali, czy, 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 czy jak to wygląda, ale generalnie no gier się nie robi w rok czy dwa lata takich porządnych, jak nie robicie kolejnej części i nie macie jakiegoś super, wiecie, no odtwórczego podejścia do gry, nie? Czy, czy nie macie już super zaawansowanej jakiejś tam drużyny zebranej, które, które w studio, która w studio siedzi i wie dokładnie, co ma robić od etapu koncepcji, to jest mnóstwo lat, więc tu bym się nie martwił, że ło, tak długo robią grę. To wręcz może być dobry znak. Zobaczmy.
experience. It's worth noting that after the event, the dev team made some adjustments to the trial version based on the feedback and suggestions received during the closed-door evaluation that I participated in.
O, i to już jest super, że wdrożyli feedback.
As a result, my experience may differ slightly from what others experienced in Hangzhou and at Gamescom in Cologne.
To jest super już info.
Due to time limitations, this trial version did not include the level up system. However, it provided players with a set of skills and equipment that will be obtained in the mid-game of the final version.
No jeżeli gra trwała w ramach tego demka te czterdzieści pięć minut, to ciężko, żeby tam było jakoś sensownie przemyślane levelowanie postaci. Pewnie to jest kwestia jeszcze takiego tam do dopracowania i nie chcieli jakoś zniechęcać ich, nie? Żeby tam balansu jakiegoś nie było, więc to jest normalna sprawa. Co mnie wkurza, że to jest event na Gamescomie w Kolonii, jak mówił, i nie mamy w ogóle angielskich napisów jakichkolwiek w tej wersji demo. To, to jest trochę dziwne podejście moim zdaniem, nie? W ogóle marketing tej gry tak średnio jak na razie, nie? Wygląda. Dajcie znać, czy w ogóle słyszeliście o Wukongu.
In addition to basic light and heavy attacks, the protagonist's attack stances can be switched between three different postures, including smash form,
Okej, czyli mamy trzy różne postury, które wyglądają e, trochę na kształt tego, e, co mamy w Nioh. Czyli mamy trzy kółeczka e, i on o tym teraz opowie, no to pewnie będzie postura wysoka, e, czyli potężne ataki, średnia, zbalansowana i
different postures, including smash form, pillar form, and thrust form at any time.
najszybsza, nie?
Furthermore, spells such as Immobilize, Stone Solid, Ring of Fire, and The Pluck of Many are also available for use.
Dokładnie.
There are also two transformation abilities.
Ej, to jest mega.
One turns you into the previously seen Fireblade Wolf, and the other results in a creature with poisonous attacks. Additionally, players will find and collect certain potions for in-game use.
To jest ten krab, nie?
It's important to note that these configurations may vary slightly depending on the different stages.
Skorpion taki bardziej. On ten Tylson ma.
The first boss is named Centipede Guai, and it appeared in the first thirteen minute gameplay trailer released in twenty twenty. This time, it awaits players in a horrible cave.
Tak, i on go odbijał w tym nawet.
Its attack methods include rolling and heavy punches, as well as the ability to release
Znaczy w tym trailer, trailerze, nie?
Nie sprzed trzech lat.
poisonous gas. This gas inflicts a slow-acting poison effect on the protagonist, causing gradual health loss, which can only be cured by consuming antidote potions.
Okej.
However, this boss is considered relatively easy overall in terms of difficulty for this trial version.
Okay. No i dość dużo obrażenia mu zadajemy, nie?
After becoming familiar with its attack patterns, most players should be able to defeat it easily.
Więc pewnie specjalnie zrobili. Podejrzewam, że też go trochę łatwiejszego zrobili, patrząc na doświadczenie, że dziennikarze growi nie potrafią grać w Souls-like'i. I pamiętam, jak byłem na zamkniętym pokazie Sekiro, to chyba... No nie widziałem, żeby... Może jedna osoba tam dobrze grała, nie? No.
The second boss
I to mówię o pokonaniu generała, którym by, który był minibossem w grze. Nie potrafili go pokonać. Być może dlatego potem już nie byłem na takich pokazach, bo <laughs> trochę kontrast był.
is the Macaque Chief, as seen in the Snow Mountain of the twenty twenty-one trailer.
Ale każdy napisał artykuł o tym, nie?
This time, players can experience the sequence just as it was shown.
Mimo że nic nie widział praktycznie.
You can observe how the protagonist's movements and combat in the snow-covered terrain dynamically affect the accumulation of snow in real time.
Znaczy inaczej, nie umiał grać. Widzisz, to widział na innych ekranach.
This battle also holds a secret. If the Macaque Chief's health is reduced to half within a certain time, it triggers his second phase. To encounter the monkey with wings, the protagonist needs to venture deeper into the scene. In this state, the monkey's aggression, attack range, and attack patterns all increase significantly. It gains the ability to launch aerial assaults against the player, making for a thrilling and intense encounter.
Okej.
The third boss is the Tiger Vanguard, who appeared in the twenty twenty-two trailer.
Ten fajnie wygląda, nie?
This time, the Tiger Vanguard awaits players' challenges in a blood pool in a temple.
Takie zwierzęce są te stwory jak na razie. Ja nie znam tej mitologii chińskiej, nie?
According to the developers, this boss will play a role in the storyline as an N P C who imparts the Stone Solid skill to the protagonist.
Nie wiem, czy to są jakieś wymyślone, czy to na, bazujące na mitologii stwory.
Therefore, you will witness him using this skill during the battle. One highlight of this scene is how the water reacts and changes dynamically with the actions in combat.
Huh.
The Tiger Vanguard boasts the highest attack speed and aggression among the three bosses. Not only does he possess both physical and spell-based attack abilities, but his combo attacks also deal substantial damage, making it easy to fall victim to his assault.
Fajnie, że kamera jest tak oddalona, to...
The chapter experience provided during the Hangzhou event that I played the game at is called Purple Cloud Mountain.
Chociaż widzimy go w całości.
The overall scenery is somewhat reminiscent of the in-game footage shown in the twenty twenty.
Nie no. Słuchajcie, zobaczcie, jak on biegnie. Powiedzcie mi, że to nie jest za wolne. To po on powinien biec, nie wiem, o pięćdziesiąt procent szybciej przynajmniej, nie? No patrzcie na to.
The overall scenery is somewhat reminiscent of the in-game footage shown in the twenty twenty-two trailer.
To jest bieg.
This is a relatively complete level experience, featuring various environments such as forests, villages, and temples.
No wszystko spoko, ale ta prędkość biegu. No świat jest prześliczny.
There are also as many as four or five types of enemies waiting for players along the way.
Uuu.
Don't underestimate these minions, as they also possess the To deliver a fatal blow to the protagonist with a single strike.
Jezu, ile on H P miał. A bo to w demku tak jest może.
<laughs> There's also a detour path in the level that players might not easily find where they can encounter a hidden boss, the Poisonous King.
To mi się podoba.
This creature has the appearance of a scorpion-like monster. After engaging in conversation with it, players need to break the wine barrel beside it to start the battle.
Mhm, no, skorpion jednak.
This hidden boss presents the highest level of difficulty in this trial version.
Serio? Dopiero wtedy się wkurza?
It possesses extremely fast attacks, deals heavy damage, and boasts skills that inflict poison on the player. It took me nearly an hour of fighting to defeat it, and there were several instances where I succumbed to poison before being able to use the cure potion in time.
Ej, to trochę pograł.
And while Black Myth shares some similarities in its mechanics with the Dark Souls series, the combat feel here is quite distinct from any other similar games.
Fajna animacja, nie? Śmierci.
In my opinion, this distinction arises from the fact that in other Souls-like games, players typically wielded weapons like swords or axes, with the grip at the weapon's end during combat. However, in Black Myth: Wukong, the main weapon is a staff, primarily
Znaczy, nie wiem, czy on grał w Nioh, ale te, te niektóre animacje, te przeskoki zwłaszcza, to, to, to wyglądają jak, jak Nioh bardzo podobnie, nie? Moim zdaniem. Taki, tego bym bardziej przyrównywał niż do Dark Souls. W sumie, nie wiem, jakie są wasze wrażenia.
held in the middle. The grip on the staff changes according to different moves, creating a varied rhythm and action, even changing the length of the staff in combat.
Ale fajnie to wygląda.
The impact feedback from the staff striking enemies is quite distinctive as well.
No, czyli jak Bloodborne trochę.
Coupled with the support from the spell system during combat, Black Myth: Wukong stands apart as an action R P G with a unique feel, differentiating itself from other A R P G and action games that have come before.
No ten mi się mega podoba, boss.
Ultimately, despite developer Game Science providing a substantial amount of gameplay content in this trial version, there are still numerous questions waiting to be answered. For example, whether the protagonist possesses any other weapons, how the level up system works,
Myślę, że jeśli nie powiedzieli, czy posiada jakąkolwiek inną broń, to raczej będzie walczył tym samym. Chyba tam jest za dużo animacji, żeby on jakoś zmieniał broń, czyli raczej bym ustawił, że to może być coś na kształt Sekiro. Eee, no bo by się tym chwalili, kurde, nie? Raczej. No chyba, że to dopracowują i jeszcze nie wiedzą sami, faktycznie.
and what the skill tree looks like, and how many transformations and spells are available. All of these questions can only be answered once the game is finally released. Speaking of which, Black Myth: Wukong is currently scheduled for release in the summer of twenty twenty-four for both P C and next-generation console platforms.
No albo powiedzą bliżej trochę, ile tego jest. Ale szczerze mi jakoś by to też nie przeszkadzało, gdybyśmy mieli tylko do dyspozycji jedną broń tak de facto. Jeżeli to ma być zrobione tak dobrze jak w Sekiro, to byłoby super. Wiadomo, że ta, wiecie, replayability trochę by na tym traciło, nie? Jako, jako gra, bo by to aż tak mega nie zachęcało, żeby to dziesiąty raz przechodzić, skoro mamy tylko jedną broń. Ale na takie dwa, trzy przejścia to byłoby na pewno mega spoko, jeżeli gra będzie bardzo rozbudowana i samym systemem walki będzie e, pięknie no, wyszlifowana, powiedzmy, dorobiona, <laughs> mówiąc wprost, to, to będzie dla mnie spoko, nie? No wiadomo, fajnie jakby były chociaż tam, nie wiem, cztery, pięć broni, czy coś takiego. Mm, I to nie mówię o tym, że będzie in, inaczej wyglądająca laska, która będzie miała tę samą animację, tylko mówię o czymś zupełnie innym. To byłoby super, nie? Jeżeli mamy dostać zdecydowanie bardziej dopracowany system walki, z mnóstwem jakichś czarów, umiejętności, yy, nowych może animacji na tej samej broni, to ja jestem za tym, żeby to nawet była jedna broń. Serio, to nie ma problemu. Fajnie, że to w ogóle latem dwa tysiące dwudziestego czwartego wychodzi. To może już to nawet D L C do Eldena zdążymy ograć, bo ja liczę, że to tak dwa tysiące dwudziestego czwartego wiosną wyjdzie. No ale zobaczymy. Liczyłem, że podczas Gamescomu coś tam będzie więcej odnośnie Elden Ring, ale dobra, nie o tym tutaj gadamy.
For more on your favorite games, keep it right here on I G N.
No i koniec. Dobra, słuchajcie, był, był też taki jeszcze jeden gameplay yy, z Wukong, który trwa godzinę. Jeżeli mielibyście ochotę, to też możemy sobie takie coś zobaczyć.
Complete chapter experience.
Dajcie znać, jak wam to się podoba.
It's worth noting that
Yy, Powiem szczerze, gra mega, mega dynamicznie się prezentuje.
a complete chapter experience.
Tutaj to już w ogóle jakaś magia.
It's worth noting that after the event, the dev team made some adjustments to the trial version based on the feedback and suggestions received during the closed-door evaluation that I participated in.
<laughs> Nie, co on tutaj wyczynia tak naprawdę, ale to jest chyba coś takiego, czym on te pociski był w stanie odbijać wcześniej. No to, że deweloperzy wdrożyli jakoś ten, te uwagi osób, co już ogrywały wersję, to, to ogromny plus.
As a result, my experience may differ slightly from what others experienced in Hangzhou
Wydaje mi się, że ten poziom zdrowia, jaki mają tutaj przeciwnicy, to jest po prostu nie do końca zbalansowany do poziomu postaci, jaką mamy w demku, żeby być może po prostu, wiecie, trochę dłużej walczyć z każdym, żeby zobaczyli mnogość tych animacji. A to jest na plus, no bo wiecie, jak chcą pokazać więcej animacji, bo na przykład mielibyśmy go na dwa, trzy hity, to znaczy, że tych animacji jest całkiem sporo, więc mega sprawa.
and at Gamescom in Cologne.
Oczywiście, jeżeli chodzi o design przeciwników, to jest on naprawdę znakomity, wygląda to świetnie. Mega ciekaw jestem,
Due to time limitations, this trial version did not include the level up system.
jak, jak będzie wyglądało to dalej, jeżeli chodzi o zróżnicowanie świata, nie?
However, it provided players with a set of skills and equipment that will be obtained in the mid-game of the final version. In addition to basic light and heavy attacks, the protagonist's attack stances can be switched between three different postures, including smash form, pillar form, and thrust form at any
No, nie no, to wygląda naprawdę obłędnie, no co też będę mówić. Staram się hamować trochę, bo hype jest ogromny. To jest jedna z gier, na które naprawdę najbardziej czekam w przyszłym roku. No jakie wy w ogóle gry czekacie? Dajcie znać w komentarzach, bo tak szczerze to mi nic do głowy teraz nie przychodzi, poza D L C do Elden Ring i Wukong, ale pewnie o czymś zapomniałem, mega istotnym.
time. Furthermore, spells such as Immobilize, Stone Solid, Ring of Fire, and the Blood Many are also available for use.
Także chętnie się dowiem, o czym, o czym tutaj yy, zapomniałem.
There are also two transformation abilities. One turns you into the
No w tym roku mamy chyba jeden z najlepszych yy, tak naprawdę momentów w historii gier wideo.
previously seen Fireblade Wolf, and the other results in a creature with poisonous attacks.
Nie no, bardzo zróżnicowani są ci przeciwnicy, każdy mi się podoba, mimo że to są jakieś może humanoidy, to są jakieś takie kurde zmutowane, no mieszanka człowieka ze skorpionem i z cholera wie czym jeszcze.
Additionally, players will find certain potions for in-game use.
Jakiś wyrośnięty tygrys chodzący jak człowiek, no fajne, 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 fajne.
It's important to note that these configurations may vary slightly due to the ability to release poisonous gas.
Tu mamy porąbaną jakąś stonogę nawalającą trucizną, skaczącą.
This gas inflicts a slow poison effect on the protagonist, causing gradual health loss which can only be cured by consuming antidote potions.
To ja w pierwszej chwili myślałem, że to jest pająk jakiś. No wygląda to super, naprawdę mi się to podoba. Jedyne co mówię, prędkość poruszania się tym bohaterem jest niedostosowana do dynamiki gry, moim zdaniem, nie?
However, this boss is considered relatively easy overall in terms of triggers significantly.
No przecież jak on tam biegł, to ja myślałem, że on po prostu spaceruje, a nie biegnie.
N P C who imparts the stone.
No zobaczcie, jak wygląda dobieganie do przeciwnika.
According to the developers, this boss will play a role in the storyline as an N P C who
Ja chyba, że oni z jakiegoś sprintu nie korzystają w tym yy, wideo. To też jest możliwe. No ale nawet jeżeli jest trucht, to i tak jest za wolne, zdecydowanie.
imparts the stone solid skill to the protagonist.
No ale to jest, kurde, mega, mega boss, nie?
Therefore, you will witness him using this skill during the battle.
Z czymś mi się on kojarzy.
One highlight of this scene is how the water reacts and changes dynamically with the actions in combat.
Ale... A, fajna animacja była.
The Tiger
I w ogóle takie wrażenie mam, że animacje przeciwników i to, jak oni zapowiadają ataki, jest bardzo, bardzo e, dobrze i czytelnie zaprojektowane.
Vanguard boasts the highest attack speed
Moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. To jest tyle, jeżeli chodzi o Black Myth Wukong na dzisiaj na kanale. Jeżeli macie ochotę na obejrzenie tego godzinnego odcinka, tego gameplayu z moim komentarzem, dawajcie znać, zostawcie proszę kciuka w górę, napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba to, co tutaj zobaczyliście, jakie są wasze wrażenia, czy się ze mną zgadzacie, czy też nie może, jeżeli chodzi o te spostrzeżenia i uwagi, jak chodzi o ten bieg, czy, czy bieganie. To, że są trzy rodzaje postur, wcale nie przekreśla różnych rodzajów, rodzaju oręża, dlatego że w Nioh było tego też, były też trzy postury, w sumie w Nioh jeden nawet cztery, bo jeszcze można było schować broń. I były też niektóre takie animacje, że przy wyciąganiu na przykład miecza z pochwy można było od razu przejść do ataku i tylko na przykład z tej postury można było to zrobić, z tego stanu, no ale de facto powiedzmy, że były trzy, więc to tam wcale nie przekreśla, że nie będzie innych broni, jeżeli mamy system postur, nie? Ale system postur to jest moim zdaniem, to jest coś pięknego. To jest coś, w jakim kierunku Souls-like'i powinny iść. I ja naprawdę ubolewam nad tym, że w Elden Ring tego nie było, ale z drugiej strony tam z uwagi na mnogość broni, już taką totalną mnogość, bo tam tego było jeszcze więcej, to być może na to się nie zdecydowali, aczkolwiek uważam, że system postur plus e, różnorodność oręża to, to jest to. A tu jest jeszcze, wiecie, ta modyfikacja tych broni, to też jest w ogóle petarda, nie? Oby to nie przerosło e, twórców, aby po prostu ambicje tutaj nie wzięły góry i no...
and aggression among the three bosses.
A żeby dowieźli, nie?
Not only does he possess both
Zobaczymy niedługo, jak to będzie. Moi drodzy, bardzo dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie o kciuku w górę. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie i cześć! I to by było na tyle. Pamiętaj proszę, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeśli podoba się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji chciałbyś zgarnąć nagrody, takie jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia zaczynające się już od pięciu złotych na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdeczne dzięki za obejrzenie do końca i widzimy się następnym razem.